Dobra, to jedziemy jeszcze raz. Szybko zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa się.
Alicia's got a good shot at gaining some proper information about the Skittergang.
Dobra. Zobaczymy. Poprzednia mapa nam słabo wyszła.
She's going in to help out, and so are you.
To zobaczymy, jak teraz nam wyjdzie.
Difference is, she'll be sneaky and you'll be loud.
Mm.
Provide a distraction by ringing the bells at the Temple of Sigmar.
Ech, znowu ta sama mapa. Szkoda, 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 szkoda. Mm, trochę irytuje, że mam tak mało amunicji do tych nieszczęsnych pistoletów. Nawet nie zwróciłem uwagi, czy... A tak, okej, mamy bota. E, niech będzie. Niech będzie, nie przeszkadza mi to jakoś specjalnie. Okej, na dzień dobry mam health potiona. Wiem już, gdzie jest... Yy, gdzie jest pierwszy tom. A, widzicie, teraz zupełnie inaczej wyglądają przeciwnicy, w sensie inne ustawienie ich. A, to jest fajne, że gra naprawdę losowo przyznaje. Okej, tutaj nie ma nikogo. Dobra. A, właśnie ciekawe, czy ktoś do nas dołączy. Dobra, a tutaj jest laska. Yy, widziałem na necie, to chyba Milk and Cookies grał. Yy, Indie Pride. Całkiem fajnie wygląda. Całkiem fajnie wygląda ta czarodziejka. Dobra. Ups. Dobra, leży. Głupol. To zaraz... Ciekawe czy... Aha, okej, wszyscy mają potiony, to chyba tą ma nie złapiemy. Hmm. Ups. Mak, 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 mak. Rozglądamy się, rozglądamy się. Gdzieś tu musi być skurczybyk. Tylko gdzie? Hmm, niedobrze, niedobrze. O, jest. Ktoś jest? Fajnie. Dlatego też zadziałało. O, psiakość. Dobra, to to trochę słabo. To trochę słabo mi wyszło. No ale dobra, przynajmniej załatwiliśmy tego cholernego szczura. Kurde, jakie zajebiste flagi imperialne. Na klimat ta gra ma, to trzeba przyznać. Wygląda to fajnie. Mapy są ciekawsze niż były. No ale to pewnie widzicie sami. No, nawet nie będę przerzucał się na pistolety. No proszę, pomogła trochę dziewczyna.
Ups.
The wind must cease. For that, the sorcerer must die. They're still near. I hear them breathing.
Mm, no tylko osiem pocisków, to może się nie będę wygłupiał. Dobra. Dobra, to jest trochę amunicji. Amunicja, dobra. O kurwa. Teraz trzeba go tłuc i to mocno, bo będzie się regenerował skurczybyk. Okej. No i tutaj jest głupol. Dobra. Ten jest martwy. O, jeszcze Max, super. No, bomba. Po prostu bomba. Dobra. Dobra. Maga musimy ubić. Udało się. Kurde, podoba mi się ten... Ee, ten dziadyga. Aha, gwizdnie mi? Nie, nie gwizdnie, sama ma. Dobra. E, czy my mamy Tome? Tak. Tome ma Aleksander Mały, I guess. No to teraz się zacznie zabawa. Horda leci. Dobra, pomożemy elfowi. Ups. Jak Warpfire. Ojejku, jejku. Znowu zapomniałem. Aha. Packmaster gdzieś. Aha. Ojejku. No dobra, otoczyli nas to trochę słabo. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi... O, bomba poszła, dobra. O, Plague Rat. To będzie ciekawe. Ojejku. Dobra, staramy się celować wysoko, żeby trafiać w, w głowy. No jednak.
Almost precise enough for an elf.
Jednak będzie trzeba złapać sobie. Dobra, uczymy się unikania. To też się przydaje.
O kurde, w ogóle się nie zorientowałem, że za mną są. Hmm, przez najczęściej w jedynce ginę. Ups. O, Packmaster. Dobrze. Hmm. Trochę pompatycznym bucem jest a, ten Witch Hunter. Ale jest wystarczającym psychopatą, żeby mi się to podobało. O, amunicja. Bardzo mi się przyda. Bo nic już nie mam. Mam nadzieję, że później będzie można jakoś rozbudować tą ilość ammo, które mamy. No tak trochę słabo. Pamiętam, w jedynce on miał pistolety, miał kuszę i miał taką kilku e, kilkulufową spluwę z, z trzy strzelby. O kurde, bosko. Bosko, idealnie. Dobra. Postawiamy, postawimy typa i zobaczymy, co z tego dalej będzie, bo na razie to kiepsko wygląda. Ups. No dobra, to tylko... Ups. Czy to był... Czy tam był... Dobra. O. Super. O, Strangler? Okej, dobra. Udało się. Właśnie, trzeba słuchać tego, co się dzieje, żeby pomóc znajomym, bo jakby łatwo się... No, Alfka dobrze mierzy.
I'll admit it, I'm impressed.
Czy jest jakieś leczenie tutaj? O! Oni trochę nie ma. Jezu, to jest w cholerę szczurków. Przydałoby mi się, bo nie mam ani ani Toma, ani kurde niczego do leczenia. To trochę słabo. Ups. Ups. Dobra. Leży wieśniak. Kto leży? Markus. Tak. Ciekawe, co go zabiło. Zaraz. Dobra, stawiamy go. Niestety nie mamy jak go wyleczyć. Ciekawe, dlaczego padł. Pewnie, pewnie się zagapił.
O, nie, nie możemy tak robić, bo nie mam... Jest za blisko stanowczo. Znaczy, ammo jest sporo, to jest spoko. Ale z-, jest walka naprawdę w zwarciu. A, no właśnie, ledwo żyje. O! Coś za nami? Tak, za nami idą jeszcze. To było śmieszne i zabijanie tych stworków nie ma <laughs> absolutnie żadnego znaczenia, poza tym, że hordę można trochę uszczuplić.
This is the door.
Dobra, biegniemy dalej. Co to jest ciekawego? Nic nie ma ciekawego. O, skrzyneczka. Jakieś leczenie? Nie, w ogóle nic tu nie ma. Nie. Kiepsko, kiepsko. Aha, zaraz na nas pewnie ktoś wleci. Aha, tu zabiła.
I spy another potion.
Hmm, dobrze. No to wezmę. Czy ja mogę na kimś?
Sorrow for dead Packmaster.
Yy, chciałbym mu dać. Dobrze, whatever.
Filthy mob.
Nie wiem, co to. Co to jest? Sakrat? Okej, bomba. Czy ja mogę dać temu typowi? Czy możesz się nie ruszać z łaski swojej? Okej. Whatever. Dobra, nie to nie, no. Nic tu nie ma. Aha, Globadier faktycznie. Dobra, leży. Leży. Uwaga. Aha. Jak to jest możliwe? A, ten dziad tu biegnie. Dobra. Mhm. A, tędy idziemy, okej.
There's a potion.
No, to pi, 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 ziomek. Aha. E, assassin? Assassin chyba. O, i berserker? O, nie. Dobra, i to tyle, jeśli chodzi o ammo. Uwaga. A, no to była moja głupota. Ups.
Aha, super. Chyba z każdej strony nas oblizli. O, no właśnie. Za szczęście nie postawię natychmiast. Jak to jest, jak się nie wie, gdzie wycofywać. No nic, zobaczymy. Mam jedną... Jedną... O, kurczę, i Packmaster. Hmm. Webs. Nie jestem w stanie jej pomóc chyba w żaden sposób. Ups. Um, czy jakoś mogę się do niej dostać? Nie, chyba nie. Oh, for fuck's sake. To się udało. Hmm. Czy w ogóle jestem w stanie w jakikolwiek sposób do niej dojść? Tak się zastanawiam, ale myślę, że jest po lasce. W sensie po czarodziejce. Nie mamy jak do niej doskoczyć nawet. E, chyba, że... Chyba, że... Opa. Nie, nie da się. E, aha.
Medical supplies. Leech, don't be a victim, mayflies.
O, pijawka.
Bandages, tinctures, aye, we have need of such. I'm binding my wounds.
Dobra, bierzemy tę z tą. No niestety, no. Ups. E, tu jest dziad. Dobra, widzimy go. Dobra. E, e. Mhm.
Keep this up, and I might not find you contemptible.
Za dużo tego trochę. Dobra. Udało się. Ja teraz nie poradzę za bardzo, bo mam Toma. Aha, okej. Widzimy. Czyli czarodziejka przed nami.
That rot hell might kiss us, mayflies.
A, jeszcze są błędy. Jakieś dziwne. E... Dobra. Idę otworzyć w takim razie. O kurczę.
Ups. O, psik. Jednym ciosem. Ile? Pół hapów? Jedną trzecią hapów? No dobra. To tylko elfka została. Ciekawe, czy sobie poradzi. Mm, dobra, postawiła. Nie, nie postawiła. Uuu. Cholera jasna, ja mam bombę. Mm. No to fatalnie się złożyło. Naprawdę fatalnie się złożyło. Dobra, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Nie wydaje mi się, żeby se... A, już leży, okej. No właśnie, szkoda to ma. No cóż. Dobra, zobaczymy, może level będzie. No, tak. Tak, bardzo ładnie, okej. Super. To chociaż będzie chest jakiś. Hmm, jest tak źle. trzysta warminów, trzy speciale, dziewięć razy pomoc i dwa revive. A, to za mało. Ale to za mało. Dobra, zobaczymy, co w czeście i zmienimy postać, żeby pokazać, co tam jeszcze jest. Elfkę bym sprawdził jeszcze i tego. I yy, żołnierza. To czarodziejka jakoś średnio mnie interesuje, ale może jak będzie okazja, to też zrobię z niej jakiś krótki filmik. Zobaczymy. No dobra. To wylosujemy sobie chesta. Crafting, talenty, ekwipunek.
If I'm not mistaken, Morrslieb's even larger than the Orders
A, tu jest. Open. Trochę irytujący jest. Ok, mamy coś zielonego. I co to jest? Aha, naszyjnik, super. Hmm, okej. Materiały i kusza. Hmm, spoko. Zaraz zobaczymy. Chyba faktycznie wolę kuszę od... Aha. No dobra, ale power ma spory. E, ekwipunek to zostawiamy. E, dwadzieścia. Hmm. No, też zostawiamy. Być może Krasnal będzie mógł z tego skorzystać. Hmm. No dobra. To, to tyle.